Momentu gali.
Za chwilę 10 półfinalistek zaprezentuje się przed Państwem w specjalnej kolekcji Izabeli Wiąckowskiej, inspirowanej geometrią i sztuką origami.
Tak, nie wiem, jak dziewczyny to zrobią, ponieważ mają niebotyczne obcasy.
Widziałem.
Właśnie, ja mam o pół niższy w tym momencie i ciężko sobie radzę. Dlatego liczymy na Państwa, one naprawdę się stresują, żeby się tutaj nie potknąć.
A po zakończeniu tej prezentacji wyłonimy już tą ścisłą finałową piątkę. Zatem emocje powoli, powoli, ale systematycznie rosną.
Zapraszamy na pokaz.
No tak. Proszę Państwa, nadszedł moment kolejnej eliminacji. Jurorzy oddali swoje głosy, kiwają głową, że oddali. My te głosy podliczyliśmy, a wyniki przekaże nam Miss Foto 2008. Aneta Muzyczuk. Zapraszamy, Aneto.
Dziękujemy bardzo. Magda, otwórz.
Będzie teraz jak...
Pomóc?
Tak, będzie jak w You Can Dance. Mam kopertę,
Nie zawaham się jej użyć. Nieźle ci idzie. Dobra. Nieźle taka praca zespołowa. Proszę Państwa, przed nami za chwilę finałowa piątka, wyniki tak jak i poprzednio, żeby emocji było więcej w kolejności przypadkowej.
ale jury to ma gust. Oj ma. Numer 20!
Karolina Marciniak,
Do finałowej piątki przechodzi numer 6.
Katarzyna Kuziemska,
I kandydatka z numerem 2.
Ilona Wańka,
Przedostatnia. 17.
Adrianna Wojciechowska.
I ten ostatni numerek to razem?
A uda się?
3, 4. 18! Nie udało się.
Się nie udało.
<laughs>
Zuzanna Brzezińska, wielkie brawa. Proszę Państwa, oto finalistki wyborów Miss Polonia Województwa Łódzkiego 2010. Te wybory organizuje agencja impresaryjna IGO Art oraz Urząd Miasta Łodzi.
Wielkie brawa dla nich, drodzy Państwo. Brawa również dla pozostałej piątki.
Brawa dla wszystkich, bo zasłużyły. Dziękujemy bardzo.
Dziękujemy Wam, dziewczęta.